Siemano, a dokładnie Zgorzelec, bo dzisiaj to tu nagrywamy byłą salę ślubów Kubuś. Co nas tutaj spotka? Słuchajcie, wiąże mnie to miejsce z historią, dlatego że wychowałem się na tej dzielnicy. Mieszkałem tutaj i było to jakieś naprawdę wspaniałe miejsce, ale chciałbym, abyście mogli wszyscy zobaczyć, jak to wygląda teraz. Słuchajcie, obiekt. Ja tutaj, jak byłem dzieckiem, mieszkałem w tych miejscu, w tym, w tym miejscu, dokładnie w tamtych blokach, zaraz za tym, ale nigdy nie, nigdy nie byłem, a nawet jeśli byłem, to nie pamiętam, jak to wyglądało. Zobaczmy, tu chyba jakieś, kurczę, kupy też są. Spróbujmy włączyć lampkę. Jakieś toalety widzimy. O, bardzo ogromne, dużo miejsca. Tak, to zdecydowanie tutaj musiały być toalety. Pewnie tutaj śpią też jacyś bezdomni. Zobaczymy, czy jak daleko będziemy mogli wejść i czy nikogo jakoś nie zastaniemy. Ło, tu już widać, że piwnice znajdują się jakieś. Budynek też po jakimś zawaleniu. Proszę tylko zobaczcie. Ło, ale piękny gmach. I zacznę może od góry to nagrywać, dlatego że yy, na dole, na końcu pokażę wam całą salę, jak to wyglądało. Tutaj to już dach widać normalnie. Daj, dawajcie mi też znać, kto kojarzy to miejsce, nie? Tu chyba była... Słuchajcie, tak, bo ja tu wejdę. Yy, tu się zawalił strop, ja tam dalej boję się wchodzić, ale co to, co to mogło być za miejsce? Bo patrzcie, też są toalety. Też są dużo ptactwa lata. Też są toalety tutaj. Ja tak nie będę wchodził, bo nie mam dobrego światła, ale... Yy, no i podejrzewam, że to była część sali, dlatego że yy, projektor mógł być sala kinowa, pewnie też tak to wyglądało tam. Nie przejdę, bo, bo jest akurat uszkodzone, ale zejdę na dół, pokażę wam właśnie jak to, jak ta sala cała wyglądała, bo yy, tam jeszcze jakieś pomieszczenia, chociaż może mógłbym tam dojść. Zobaczymy, prawda? Aha, widzicie, no. I można wejść, były następne toalety. Wszystko się już niestety wali tu także toalety. I tu taka mała część, pewnie jakiś składzik, bo, bo mogło, mogło to służyć, słuchajcie, do przechowywania jakichś krzeseł, foteli, tak, czy też nagłośnienia, czy wymianę, wymianę oświetlenia, bo przecież dekoracje też musieli w jakikolwiek sposób zrobić. I co najważniejsze, jak chodzi o to miejsce, One funkcjonowało bardzo, bardzo długo. Ja już tak dokładnie nie pamiętam, ale ono było od lat osiemdziesiątych. I dlaczego stanęło w ruiny? Słuchajcie, to nie jest jedyne miejsce. Jak widzicie, dyskoteki różnego miejsca typu. Przestało się to opłacać z racji na dochód, jaki, jaki wymagany jest do wpłaty tych, tych miejsc, podatków i tak dalej, ale prawo się zmieniło. Czemu? Aha. No to nie bój. Tam sobie ktoś spoczywa, to nie będziemy przeszkadzać. Są ludzie jacyś. Słuchajcie, i to wygląda w ten sposób. Tu jakaś recepcja. Ja tylko dokończę, ponieważ tak o. W tym miejscu zaczę-, za-, zaczęła się licencja na, na puszczanie muzyki przede wszystkim. Trzeba wykupywać licencję i duże sieciowe dyskoteki nie dają zgód na tego typu miejsca. I jest to problematyczne, bo słuchajcie, yy, po pięciu latach już nie przedłużano tych licencji. I teraz tak to wygląda, jak wygląda. Sobie zobaczyć tak z bliska, w centrum miasta, piękny obiekt. Pamiętam, tu śluby się odbywały, ja mieszkałem dokładnie w tamtym miejscu. I szkoła znajduje się obok. Też czemu tak się stało? Dokładnie. Nie wiem, może, może mieszkańcy Zgorzelca mi odpowiedzą na to pytanie. Dziękuję. I słuchajcie, operatora mojego nie ma, ale chciałem wam jeszcze pokazać całe wspomnienia miło mi was zobaczyć i się może przejdę, bo to jest osiedle, w którym się wychowywałem w Zgorzelcu, na bohaterów getta właśnie. W tym bloku mieszkałem, co za mną widzicie. I tu piwniczki, gdzie się przychodziło do ziomali na, na piwnicę. To myśmy byli dzieci, mieliśmy po dziesięć latek. I blok niewiele się zmienił, jednak te wspomnienia zostały. Chciałbym wam pokazać trochę bliżej, tu gdzieś ciocia moja, pamiętam, mieszkała, już pewnie nie żyją, oni nawet kontaktu z nimi nie mam. Ale no jest ten plac zabaw, co był, były śmietniska tam, także się też znajdują. Bloki są nieodremontowane, a tam jest na końcu, jest, jak widzicie, tam się znajduje sąd rodzinny. Z tego co dobrze mówię. No i tu troszkę zrobili te domki, nie? A tam jest chyba tak, czwarta klatka to była, zgadza się, czwarta klatka była moja, tak. Nie będę podchodził bliżej, bo to jest trochę bez sensu też, nie? Ale, ale naprawdę fajnie tu się cofnąć i, i przypomnieć sobie, jak ja, się tu, jak ja sobie tu biegałem. Dla mnie to były kilometry ogromne i wielkie, wielkie wyzwanie wtedy jako dziecko. A do szkoły chodziłem, yy, to bardzo daleko było, kurczę, nie przypomnę sobie już ulicy, ale znajdowało się to To było praktycznie po drugiej stronie Zgorzelca, tak, tak, tak by to było. No i tak jak to wspomniałem, a obok znajdowała się straż i jak byłem mały, to miałem taką tendencję, że podpalałem śmietniki, one, o właśnie, tu się znajdują, patrzcie, są te śmietniki. I ja je podpalałem, później wzywałem straż pożarną, oni przyjeżdżali gasić i dla mnie to była frajda, byłem bardzo niegrzecznym małym dzieckiem. <laughs> Jednak nie wstydzę się tego mówić, tak, te śmietniki były jarane. Właśnie, dlatego powstawały. Jeszcze kiedyś, słuchajcie, inaczej, one były takie siedmiu-ośmiokomorowe, takie duże kontenery. I tam się wrzucało jakiś kawałek kartonu. I tak to działało, że moment i straż przyjeżdżała, a ja lubiłem patrzeć na ten widok. Jedna z tych, z tych historii jest też taka, że podpaliłem jakieś kartony pod balkonem, mogłem tam podejść w zasadzie. I słuchajcie, stało się tak, że wsunąłem te kartony przez okienko do piwnicy, a tam sąsiad miał jakieś kilka ton węgla, bo był górnikiem. <laughs> No oczywiście te kartony się, ten węgiel się zapalił. No i też kilka godzin gasiła straż. Dobrze, że to była piwnica, więc niewiele się zalało. Takim byłem niegrzecznym dzieciaczkiem wtedy, no. A tu gdzieś moi, moi, moi też koledzy i koleżanki mieszkali. Popatrzcie, że fajnie wspomnieć jest Zgorzelec i myślę, że, że ktoś mi tu nakręci jeszcze, albo ktoś w ogóle mieszka w tym miejscu i znajdzie mnie i przypomni sobie o mnie.